Nie wiem, co to jest. To jest coś, jakiś pewnie dodatek, który muszę wykupić. Tak, chyba tak? Uuu. Zajebista tutaj jest muzyka, co jak co. No mega mi się kurwa mać muzyka podoba. Trochę mnie tylko mikrofon irytuje, bo jest troszeczkę za daleko, ale jakoś to ogarniemy. I muszę tak twarz tak kurde wyciągać szyję do przodu i wam mówić. Pierdołę pewnie, no, a, no ale zawsze coś tam posłuchacie, nie? Ja pierdolę, jakie fajne kurde filmiki zrobili. W ogóle tak, Forzę żadną nie grałem jeszcze. Mam kupioną Forza Horizon, Forza Horizon dwa i Forza Motorsport cztery. I to by było chyba na tyle. Jeżeli chodzi o Forzę. Wcześniejszych no nie opłaca mi się na razie kupywać. E, wcześniejszych tam trójek czy innych, bo widziałem, że są, ale czy to się opłaca? No raczej nie. Pomyślałem, że kupię te takie nowsze, tak? Tam jest, nie wiem w ogóle, czy jest piątka, chyba jest piątka, ale szóstki już nie ma na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc chuj im w dupę. Xboxa One'a na razie nie będę kupywał, bo tysiąc z hakiem wypierdolić, no to nie teraz. Ewentualnie myślę, że za miesiąc, ale bym wziął sobie na raty albo coś takiego.
Słuchacie Radia Horizon Bass Arena. Razem ze mną jest Scott Tyler w pierwszym dniu festiwalu Horizon.
Plus do tego jakiś telewizor wiadomo, więc... A jeszcze mam dodatkowo kurwa mać wydatek na kompa, także się wszystko zbiera pomału, wiecie jak to jest.
Mamy piękny poranek w Colorado oraz zapowiedź potężnej dawki energii, różnorodnej muzyki i rytmu pracujących silników.
Tam zasilacz muszę wymienić, płytę i procesor.
Słyszy się tu i ówdzie, że na wyścigi Horizon przybędzie dzisiaj król i mistrz kierownicy Dariusz Fritz.
A na następny rok to będę musiał wymienić kartę graficzną. Także kurwa zajebiście.
Więc jeśli już wyruszyliście w trasę, lepiej zejdźcie mu z drogi, dzieciaki. On nie ma litości dla nikogo.
Po polsku jest świetnie. Ej, ja jadę!
To jest Horizon. Bądźcie z nami.
Ej, ty, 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 zajebiście to wygląda! Lewy tri... O kurwa! O ja pierdolę! Y, aby przy, przywinąć wstecz, czekajcie, bo ja muszę się ogarniać tutaj, jeżeli chodzi...
Dalej. I do tyłu, kurwa. Rozpocznij. Teraz się nie wjebie w niego. Boże święty, ta gra jest zajebista. Polski G P S. Polski G P S. O, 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 oj, oj, wow. No grubo. Naciśnij coś tam, aby zmienić kamerę. Nie zauważyłem co. Czym jest w ogóle ręczny? Aha, już wiem. A jest ręczny. Wow! Tym się kamerki zmienia. O, retrospekcję włączyłem tak zwaną. Madafaka. Yo, yo. <laughs> Się wiebie w niego. Wiedziałem.
Za czterysta metrów
Powiem wam... W lewo, dobra. Powiem wam szczerze, że ja w ogóle nie mam ogarniętego pada, ale tak kompletnie. Ja po prostu nie umiem grać na padzie jeszcze. Także ja w żadną grę tak naprawdę jeszcze nie grałem. Boże święty, bo grałem w G T A. W G T A pograłem może z dwie godziny i to jest wszystko.
Ludzie, miałem rację, Darius Flint właśnie nadjeżdża, żeby wziąć udział w wyścigach Horizon i jak wieść niesie, właśnie zaczął się ścigać.
O.
<laughs> Cały Darius. Ale, ale nie ma znaczenia, kim jesteście ani czym jeździcie, jasne?
Jakie Corrado piękne!
Zabierajcie swoje bryki i swoich przyjaciół i przyjeżdżajcie tu natychmiast, okej?
U mnie na mieście takie jeździ identyczne, ale jest piękne.
To pierwszy dzień najwspanialszego festiwalu na świecie i w tym roku naprawdę się nieźle zabawimy, tak?
Tylko to ma chujowe felgi, tamto ma ładniejsze. Supra, o ja jebie!
Dobra, za chwilę więcej muzyki, ale przedtem chcę wam przedstawić naprawdę wyjątkowego gościa z ważnym ogłoszeniem.
Ciekawe, czy to jest jakiś upgrade tych samochodów, czy można tuningować, czy coś.
To dyrektor wyścigów Horizon Alice Hart.
O, Camaro, nie Camaro, o kurwa!
Hejka, Alice.
Cześć, Scott. Jak się masz?
Już mi się podoba ta gierka, nie?
Świetnie, super. Alice, co masz dla nas?
Czekajcie, spróbuję jeszcze sobie...
Zdaje się, że tegoroczne wyścigi Horizon będą największą imprezą w historii.
Eee, kurwa! Obniżyć trochę ten mikrofon, bo mało widzę.
Mistrzostwa Horizon rozpoczynają się jutro rano, a ja mam do rozdania dziesięć miejsc dla kierowców, którzy stawią się przed wejściem głównym.
<laughs> Niech to, dziewczyno, to, to wspaniała wiadomość! Jeśli ktoś do tej pory jeszcze do nas nie dotarł, wciąż ma szansę i może wziąć udział w eliminacjach do wyścigów Horizon. No dalej!
Będę jechał Corrado. <gasps> Ale zajebioza! O madafaka! I przerwał się tak dźwięk. Tak dziwnie. Powiem wam tak szczerze. Czekajcie, nie no, tak się wchodzi w interfejs. Yy. Mój profil, tryb zdjęć wieloosobowy. Eee, kurwa, gdzie tutaj są opcje? Nie ma opcji.
Poszło pierwsze miejsce w eliminacjach, ale zostało jeszcze sporo do zgarnięcia, do roboty.
Troszeczkę jest za głośno muzyka.
Zostało mi z dziewięć. Yy, słuchajcie, mam nadzieję w ogóle tak.
Poszło drugie miejsce w eliminacjach, ale dużo jeszcze zostało.
Pierwsza rzecz.
Dalej!
Pierwsza rzecz najważniejsza. Yy, mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrywa. O Jezus, jak mi ten padzik, padzik fajnie wibruje. Tak du, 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 du.
Jeśli chcesz dostać jedno z tych darmowych miejsc, lepiej się pośpiesz.
Yy, co miałem mówić?
Jazda, jazda!
Aha, mam nadzieję, że wszystko mi się dobrze nagrywa, bo mówię, pierwsza, pierwsza w ogóle nagrywka moja z konsoli, pierwszy raz w ogóle podłączyłem nagrywanie. Kawałeczek dosłownie nagrałem w menu.
Skieruj się na prawo.
Po prostu chciałem, wiecie, sprawdzić, czy chociaż w menu się dźwięk nagra i tak dalej, i obraz i w ogóle.
Tłum ludzi w przeróżnych maszynach pędzi na festiwal.
Okazało się, że się nagrywa, więc myślę, a chuj tam zacznę nagrywać, nie? No bo co? Ja pierdolę, wyprzedzają mnie wszyscy. W ogóle jeden z triggerów, a dokładnie to lewy, tak mi dziwnie skrzeczy czasami.
Połowy już nie ma, zostało jeszcze pięć miejsc w eliminacjach, nie zwlekajcie!
Nie chcę rozbierać tego pada i tego czyścić, bo ogólnie konsola jest używana. Nie kupiłem nówki sztuki, no bo się moim zdaniem nie opłaca nówki sztuki, bo zapłaciłbym krocie, a za to samo mam Xboxa One'a.
Jeśli chcecie wziąć udział w tegorocznym festiwalu, musicie tam szybko dotrzeć.
Tylko że mm, konsola kupna Xbox nie ma takiego dysku, jakbym chciał na przykład, nie? Więc wolałem sobie używaną kupić, nie zajechaną oczywiście, wyczyszczoną i tak dalej, tylko właśnie jedyny problem to jest z tym padem, że mi skurwol trochę piszczy, nie? Ten lewy trigger i to, to wkurwia czasami. Nie słyszycie tego, co nie, no bo raczej nie słyszycie, mam nadzieję zresztą, że nie słyszycie. E, bo gdzieś tam, wiecie, na kolanach się trzyma ręce, gdzieś tam ten pad niżej jest od mikrofonu, więc nie powinniście tego słyszeć. Ale mnie to wkurwia, nie? Moją osobę skromną, więc muszę albo wyczyścić jakoś tego pada, go rozebrać, w końcu się odważyć.
Tak, to tyle. Zamykamy.
Nie wiem, albo nowego kupić. A tego na przykład, nie wiem, mojej Paulince dać, żeby sobie grała czy coś, bo ona to tak, nie wiem, z dobiegu, że tak powiem, będzie czasami grała.
Gratulacje, udało ci się. Naklejka uczestnika, mapa i przepustka na udział w eliminacjach. A to jest, żebym mogła się z tobą skontaktować.
Także, nie wiem, chyba że sobie nowego kupię, ale co jak co kupię czarnego, bo kupiłem sobie Speed, Speedlink?
Możesz odwiedzić warsztat, żeby nasz inżynier Doug Stewart mógł sprawdzić twój samochód.
Speedlink chyba ta, tak, to się wymawia, taką stację dokującą do ładowania baterii plus dwie, dwie baterie, dwa akumulatory.
Przy okazji jestem M C Liczę na wyścigach.
I one są czarne, więc do czarnego pada idę olo olo yolo. <clears throat> Zajebiście to wygląda. Kurde, podoba mi się ta Forza, nie Forza, Forza. Tu du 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 tururururu, tururururururu, tururururu. Wyjebie mi zaraz na YouTubie roszczenia. Ta. No nie czasami, tylko widzę, że przy każdym kurwa odcinku. Ale jebać to, ja kurwa mać nie chcę w sumie też tak, nie wiem.
Racja. Albo wymienię
Jaki on ma głos chujowy?
amortyzatory na coś praktyczniejszego,
Ty bierzesz udziału.
O, czyli jednak będzie tuning, zajebiście. Nie chcę też kurde mać zarabiać, przecież na każdym filmie wiadomo, tak? No chociaż chciałbym.
Na tym, że chcecie naginać zasady, zanim jeszcze się połapiecie, o co chodzi.
Um, ale jeżeli na tej serii nie zarobię, no to wyjebane, tak? Zawsze tam jakieś parę groszy tylko wpadnie, znając życie, znając YouTube'a, ale kurwa mać, no mówię, jeżeli będą roszczenia, to naprawdę się tym w ogóle nie przejmę, bo muzyka jest przednia po prostu.
Volkswagen Corrado z dziewięćdziesiątego piątego. Auta się Tylko, że ja osobiście nie grałem.
Można posłuchać, można się pobawić.
Włącz go.
Można się pobawić fajniej w ogóle. Ja już się bawię, kurde, dosłownie dwa razy się przejechałem, w tym momencie już mi się podoba.
Plusem tej sytuacji jest
W ogóle nie wiem, może dlatego też, że ja tak czekam zajebiście na Need for Speeda tego nowego.
sam się zawiś w tej bryce. Tu masz swój przegląd. Jeżeli chcesz wygrać konkurencję, musisz do mnie wracać i robić usprawnienia.
Także nie wiem, może dlatego.
Oczywiście, jeśli uda ci się ukończyć wyścig.
O, widzicie. Jeśli uda. No oczywiście, że mi się nie uda za pierwszym razem, bo uda się, nie uda się. Bo nie umiem kurwa grać na padzie. Rywale, tryb rywali to... Aha, jeszcze a propos gry wieloosobowej. Tak, będę grał w gry wieloosobowe. Ogólnie, jeżeli chodzi o Forza.
Dobra, chłopcze. Trasa twojego wyścigu jest zaznaczona na mapie.
Forza, kurwa. Co ja mam z Horizon? Horizon.
Ustaw sobie na nią G P S.
Czekajcie. Ustaw sobie na nią G P S. A propos jeszcze przed ustawieniem. E, słuchajcie, ja będę grał w gry te multiplayer i tak dalej. <clears throat> Planuję na przykład tam ogarnąć sobie Diablo czy coś, bo ogólnie w Diablo się wiem, że zajebiście gra na konsoli, lepiej niż na P C moim zdaniem. E, więc tak, ogarnę sobie na przykład podstawkę samą, tak jak to mam na kompie, bo jeszcze Rosa nie mam ani na kompie, ani na, na, na konsoli, nie mam, nie mam, nie mam. Nie wiem, kiedy będę miał, może na następny miesiąc.
Wyznacz trasę na wyścigi.
I
Dobra, zajedź tutaj i zrób coś dla swojej fury.
ja pierdolę już. Dobra, dzięki. E, ustaw trasę, trwa, dobra.
Zapomniałem dodać, że twoje radio zablokowało się na jednym kanale.
E,
Poprawiłem to i teraz możesz dostroić się do wszystkich trzech stacji radiowych Horizon.
świetnie.
Baw się dobrze.
Fajnego.
Taką przyczepę zaparkuj przed nią, żeby zgłosić swój udział.
Jesteś u celu.
Aha, Sing in Race. X-em.
To jest to.
Dobra, tu jest X, tu jest A, tu jest B, tu jest Y, okej.
Eliminacja Horizon. Żeby zakwalifikować się do pierwszej opaski, musisz być w pierwszej trójce.
<clears throat>
Powodzenia!
Świetnie. Dobra, spróbujmy zagrać. Jeżeli się nie uda, no to zmniejszę po prostu trudność i tyle. <clears throat> Jakie Shelby piękne! Takie se kupię, kuźwa. Żebyście wiedzieli. Zawsze mi się takie podobało, pięćsetka jest piękna po prostu. Jeszcze z takim paskiem białym przez cały, przez całą górę, no mm, mniam. Podczas festiwalu eliminacji Horizon. Świetna jest ta muzyka, kurwa jebać te roszczenia do filmów, pierdolę, oby mi tylko nie blokowali filmu i będzie git. Może nie zarabiać, ale żeby nie blokowali, będzie zajebiście.
Jeśli chcesz wyłączyć ułatwienia lub zwiększyć poziom umiejętności swoich przeciwników, przejdź do menu poziom trudności.
Rozpocznij wyścig poziom trudności.
I wiesz co? Dzięki temu zdobędziesz więcej pieniędzy. Spróbuj.
Wiem. Wiem, dlatego spróbujemy na razie tak. Co tu jeszcze mamy? Automatyczna, tor jazdy pełny, uszkodzenia kosmetyczne włączone, przewijanie włączone, dobra. A jakbym przewijanie nie miał, to pewnie będzie więcej kasy, tak? O, dwadzieścia pięć procent, no ja pierdolę. Nie ma takiej opcji nawet, żebym tak na razie jechał. O, padzik wibruje. Chyba wpadłem w poślizg. Co tu po prawej jedzie ten Lam? Panie Lam, czym ty jedziesz, panie Lam? Czymś chujowym. Lancia, ja pierdolę, jakie tu są auta wyjebane w kosmos, nie? Ja po prostu nie mam pytań.
Wow. Nie, przepraszam, to prawy kurde trigger mi tak piszczy, a nie lewy. To prawy skurwol. Tak, to prawy, ja zapomniałem. Widzicie, ten, który najczęściej używany był i jest, to on skurwi bąk mi tutaj piszczy. Tylko czemu on tak może piszczy? Co tam może piszczyć? Ja nie znam się, kurde. Ja nigdy pada nie miałem w ręce rozebranego. Wpiszę na, na YouTube, jak rozebrać pada od Xboxa i coś pomyślę. Tylko na pewno nie przy następnym nagraniu, bo pewnie zaraz siadam i następny odcinek nagrywam. Bo zajebiście już mi się spodobała ta Forza. Forza. Forza, tak? Dobrze mówię? Ja pierdolę, to się nazywa Forza ta gra. <laughs> Ja jestem kurwa inny, żeby nie powiedzieć muł. Dobra. Jesteśmy pierwsi, to na średnim poziomie trudności, więc nie jest tak źle z moim ogarem pada. Chyba. Koleś trochę tam... <gasps> Ale se rozwaliłem Corrado, o ja jebie, aż mi szkoda go, nie? Zastanawiam się, który... O, tym się kamerę zmienia. Fajnie, ze środka nawet można! Wow! I ta kierownica z Corrado. Coś pięknego. O, skurwisyn, zaraz mnie dogoni. No chyba cię popierdoliło coś. Dobra, wygrałem wyścig ledwo, bo ledwo. Ale dobra, kontynuujmy to w takim razie.
Zdumiewające. Twój pierwszy wyścig w Horizon i już zwycięstwo.
Ukończono na pozycji pierwszej. Premia za dystans też się dostaje, wow. LOL, Ford? I to jaki zajebisty.
Żółte zawody zaczynają się jutro rano, ale chcę, żebyś wziął udział w zawodach pokazowych.
V R sześć.
Przyjedź do Red Rock. Tłumy kibiców już czekają.
Aha. Okej, czy mogę... O, mogę sobie oddalać i powiększać, czekajcie. Mapa jest dość spora z tego, co widzę. Patrzcie, jest naprawdę... <gasps> Ona jest naprawdę duża. Ale mamy tu roboty. Co to jest to, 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 to ta kropeczka? Ustaw trasę na zawody pokazowe. What damn. Tu jest. To jest to? <clears throat> To jest chyba to. Dobra, jedyny znacznik nowość, więc tak.
Świetnie. Do zobaczenia.
Ustawiamy. Mhm, do zobaczenia, tak. Tylko ciekawe, co to jest ten, ten czerwony taki znaczek. Jedź na wyścig pokazowy do Red Rock. Ciekawe, że im się, kurczę, znudzi ta Forza Horizon.
Hej, właśnie znalazłeś strefę radarową Horizon.
O. Coś mnie złap...
Rozmieściliśmy je w całym Colorado.
Aha.
Kiedy zobaczysz radar, jedź jak najszybciej, a zarejestrujemy zawsze największą prędkość.
Aha, spoko.
Podobało się wam? No to pamiętajcie, że jesteśmy z wami na festiwalu Horizon przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, bez wytchnienia.
sto pięć na godzinę. Kilometrów na godzinę.
<laughs> Za chwilę świetna muzyka.
Dobra.
Naked i Famous, Noah in the Whale, Friendly Fires.
<clears throat> No mam nadzieję, że świetna.
Zostańcie z Radiem Horizon Pulse.
Friendly Fires? Ciekawe, kurde, jakie to są inne radia. Horizon Pulse. Czekajcie, jak to się zmienia radia? <gasps> Jest! Horizon Rock. Radio wyłączone, mogę wyłączyć. Dobra, to bym nie miał roszczeń ewentualnie. Ale tego wam nie zrobię. Dobra, jakieś remixy. Pulse. I rock chyba tylko. Zostawimy sobie rock chyba, nie? Aha, czyli tak, tym, tymi po prostu zmieniamy ten. Aj, nie to. Nie to. No widzicie, znajomych nie mam. Zapraszać mnie. Eee, profil, opcje. Co wam się lepiej słuchało i oglądało. Chociaż i tak jest kurwa zajebiście głośno. Ale jest fajniej muzyka ciutkę głośniej. Dobra, zajebiście. Nie jest źle.
Za czterysta metrów dojedziesz do celu.
Dobra, super, dziękuję pani nawigacjo. <gasps> Ale tu się leci! O, damn!
To był jeden z rzezaków rabatowych Daka. Rozwalaj je, żeby zbierać rabaty na ulepszenia w warsztacie Daka w trakcie festiwalu.
O, widzicie, nieźle. Zarejestruj mnie X.
Zawody pokazowe służą tylko zapewnieniu ludziom rozrywki, ale jeśli potrzebujesz dodatkowej zachęty, sponsor dorzuci samochód, o ile wygrasz.
Pokaz. Aha.
Fajnie byłoby go zdobyć, co?
No pewnie, takiego mustasia to ja przytulę z chęcią. W ogóle, kurde, czekajcie chwilę, ja sobie tylko światło włączę w pokoju, bo się ciemno za zajebiście zrobiło. Pyk. I mamy światełko. Szkoda, że kamery nie możecie mieć, kurczę. Ale nie wiem, jak nagrywać z konsoli, z kamerką i tak dalej.
Musisz wraz z pilotem przejechać przez punkty kontrolne w kolejności, a następnie ścigać się do mety.
Musiałbym pewnie jakoś O B S-em to ogarnąć.
Samolot ma znacznie większy promień skrętu, ale na prostej jest szybszy, więc będzie blisko.
Aha. Aha. Co ja mam zrobić? Się ścigać z samolotem, czy ze samym sobą? Ale dojebałem. Dum.
Miejsce pierwsze slash dwa. Co to jest te pięć na dwieście sześć? O kurwa! Tej ja jest... <gasps> Przegrywam z nim. O cieluju. Ja muszę wygrać to auto. Nie ma chuja we wsi. Zajebista muza, podoba mi się w luj. Ja chcę być pierwszy, byłem, byłem pierwszy i mnie wyprzedził chuj. O, mamy ten. Pomoc przy tym, przy zakrętach, spoko. Na pewno fajna sprawa się przyda. Czyli co, on teraz który jest w końcu, ten samolot? Wyprzedziłem go. Aha, czyli muszę przed punktem kontrolnym być pierwszy, okej. Lightowo. Mam nadzieję, że tu mi nie będzie na takich prostych zakrętach hamował. Ej, kurde, po co hamujesz? Cieciu. Dawaj, dawaj, kurwa! Pierwszy! Zajebiście. Kurde, mam taką ochotę wam pokazać naprawdę dużo, dużo gier. Czy to Forza, czy, czy kurde Diablo jeszcze raz nawet. Ale już multiplayer i tak dalej, nie? Może by się kogoś ogarnęło do zabawy. No mam tyle gier wam do pokazania i chciałbym wam pokazać te gry, tylko kurwa kiedy, jak ja nie mam tak naprawdę czasu, no ludzie, ja nie mam czasu. Ja ostatnio właśnie ten, przysiadłem przy Wiedźminie Trójce. Dlatego jakoś pomiędzy właśnie Forzą y, oczywiście Wiedźmin będzie, bo z Wiedźmina będzie pewnie ponad sto x tam ileś filmów. Pierwszy. Kurwa drugi. Jakim cudem? W chuja mnie zrobił ten samolot i nie w tą stronę leciał. No kurwa nie. No nie wyprzedzisz mnie, śmieciu. Bo ja chcę to auto. Eee, kurwa! Drugi. Ja pierdolę, no. Tu będę pierwszy. Muszę być pierwszy! Jest! Dobra. <gasps> O, o. Mam nadzieję, że to nie zaważy na moim wyniku postępu. Postępków. No, tak jak mówiłem, no kurde, nie mam czasu po prostu wam... No nie mam czasu po prostu wam nagrywać, niestety. No kurde, ja robię tak, że teraz mam nagrane... Uwierzcie mi, ja mam nagrane kurwa do dziewiątego listopada i właśnie dzisiaj wrzucam Wiedźmina, odcinek Wiedźmina na dziewiątego listopada. Wygrałem! Pierwsze miejsce! Wygrałem samochód! Tararararara. Zajebiście!
Niezła jazda.
Zajebiście.
Oficjalnie jesteś szybszy od samolotu. Nie można tego powiedzieć o każdym, prawda?
Hehe. E, no prawda, dziękuję, miło mi.
Wiedziałam. Zdobyłeś właśnie piękny nowy wóz i teraz już wiesz, dlaczego zawody pokazowe są tylko na zaproszenie.
To jest Ford Mustang.
Każdy chce tego spróbować.
To jest Ford Mustang. Ja pierdzielę, zajebisty jest. Wsiąść do tego samochodu. V W Mustang, tył napęd, przód napęd. Dobra, tak. <laughs> Jednak tył napęd. Przynajmniej bokami można fajnie polatać. O, takiego Vipera to też bym przytulił, co jak co. Ciekawe, czy tutaj jest nieograniczona ilość w ogóle samochodów, bo jeżeli tak, to wszystkie kupię.
Gratulacje.
Przysięgam, wszystkie.
Zakwalifikowałeś się do Mistrzostw Horizon. Wpadnij do centrali wyścigów, a ja ci dam żółtą opaskę i porozmawiamy o podstawach.
Nice. Ehe, okej, dziękuję. Dziękuję pani ślicznie. Okej, czyli tutaj mamy złoto. Co to jest to? Znak rabatowy siedemdziesiąt sześć. Ogarniemy to. Kurwa, ustaw trasę. Jak teraz wyjść z tego? Czemu ja z tego nie mogę wyjść tej? Dobra, jebać to. Eee, gdzie to jest? Tu, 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 tu.
Okej, do zobaczenia.
Plus? I tak tamtędy przejedziemy. Mhm. Do zobaczenia. E, także i tak tamtędy przejeżdżamy.
Organizuję wyścigi pokazowe, na przykład wyścig Mustangów dla fanów. Staram się zapraszać do nich najpopularniejszych kierowców.
O.
Jeśli chcesz otrzymać zaproszenie, zwiększ swoją popularność na festiwalu, popisując się swoimi umiejętnościami podczas jazdy.
Czyli mnie. Mhm. Oczywiście, że chcę.
Może jeśli wzrośnie twoja popularność, skontaktuję się z tobą.
Dobrze. Dobrze. Tak zrobię. Tak zrobię. Dobra, kochani, słuchajcie. Ja jeszcze jedną rzecz zrobię. Tak, jeszcze muszę się pobawić dźwiękami, bo trzynaście, jedenaście, zróbmy tak. Jest lepiej. Dobra, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek z Forzy Horizon wam się spodobał.
O to mi właśnie chodziło.
Bo ja jestem po prostu tak podjarany.
Pokaż, co potrafisz.
Bo ja... Ale co potrafię? Ja dużo rzeczy potrafię. Call me. Eee, ja naprawdę, kochani, muszę kończyć, także dwadzieścia siedem minut wystarczy. Ale zaraz się widzimy w następnym odcinku. Eee, za chwileczkę siadam do następnego, tylko idę coś sobie zrobić do picia, pewnie slash coś tam do jedzenia. I siadam do Forzy, bo mega mi się spodobała gierka i tak naprawdę mam nadzieję, że wam też. Jeżeli tak, nie zapomnijcie kciuka w górę, eee, subnijcie kanał, jeżeli tego oczywiście jeszcze nie robicie, no i zapraszam do opisu. Trzymajcie się, hej!